Dzień dobry świecie, bałkańskie przygody, ciąg dalszy. Dzień trzeci, dzisiaj spaliśmy w takim miejscu. Ja jak na prawdziwego katolika przystało. Spałem w kapliczce, tu było moje legowisko, tu sobie suszyłem buty i skarpetki po wczorajszym dniu. A tutaj spał Maciek w namiociku. Zostaliśmy tutaj, ponieważ niedaleko mamy sklep. Będziemy zaraz robili sobie zakupy, w końcu będzie sklep otwarty i będziemy przebijać się przez góry i mamy nadzieję dojechać dzisiaj do Triestu. W sumie to będziemy przejeżdżali kawałkiem przez Włochy. Już byłem w tej miejscowości kiedyś z kolego i będę kawałkiem jechał tej trasy, yy, którą wtedy jechaliśmy. Bardzo fajne miejsce. Mam nadzieję, że tam dojedziemy, bo tutaj pogoda ma zostać tak jak wczoraj w kratkę, a tam jest dużo lepsza pogoda. Bynajmniej ma nie padać i jest troszkę cieplej. Udało się zrobić zakupy, właśnie zjedliśmy śniadanko. W ogóle znowu poszedłem do sklepu, zamówiłem kawę i się okazało, że nie można płacić kartą. A sprzedawała fajna pani, pogadałem z nią chwilkę, poleciałem do bankomatu, okazało się, że bankomat nie czyta mojej karty. Wróciłem yy, do niej z powrotem do tego baru, powiedziała mi, jaka jest sytuacja. No i pani powiedziała, że kawa jest od niej za free, że nie musimy płacić. Także się udało zjeść śniadanie, wypić kawę. No i teraz ruszamy w dalszą drogę. Jak widać, zaczyna padać znowu. Do tej pory nie padało, ale coś nam się długo dzisiaj zeszło. Mimo tego, że wstaliśmy bardzo wcześnie. Także cel na dziś to minimum sto kilometrów, aby dojechać do Triestu. Jak się uda, to nawet dojedziemy nad morze. I dzisiejszą noc spędzimy na plaży. A my za chwilę będziemy wjeżdżać właśnie nad te chmury, które są przed nami. sześć kilometrów podjazdu. Na dzień dobry. A pomyłka nie sześć, tylko dwanaście kilometrów podjazdu. Co tam, Maciek, gotowy? Żeby jechać pod górę? Hihi.
Pewnie, że tak.
No to gitara, ja też gotowy.
<laughs> Nie ma tak się nagrywać nawzajem.
Tak jest.
Zaczynamy za chwilę podjazd. dwanaście kilometrów pod górę. Ale jak zrobimy ten podjazd, to następne trzysta czterysta kilometrów mamy spokój od takich <laughs> dłuższych podjazdów. Więc powinno szybko nam pójść te kilometry.
Bynajmniej do morza. Bo do morza będzie z górki.
No właśnie, może powinno być na poziomie zero, powinno być z górki potem.
Ogólnie póki co, na chwilę obecną to jesteśmy sześćdziesiąt kilometrów w plecy. Bo pierwszego dnia zrobiliśmy tylko siedemdziesiąt sześć. Wczoraj siedemdziesiąt dwa kilometry.
A powinniśmy robić tych kilometrów stówę, żeby dojechać na czas tam do Chorwacji i się spotkać z Kamilą. No ale że pogoda jest taka, jaka jest, no to nie, nie udało się nadrobić, nie chcieliśmy jechać w deszczu. Musieliśmy szukać schronień zadaszonych i tak dalej. No i Maciek też miał awarię roweru, dlatego tyle się zeszło. No ale myślę, że nadgonimy. W sumie to jest tylko sześćdziesiąt kilometrów. Jak widać, droga ciągnie się serpentynami. No ale średnio tylko pięć procent. Zdecydowanie wczoraj było ciężej. No i zaczęło się mój ulubiony rodzaj nawierzchni. Co ciekawe, że pokazuje tutaj, że to jest droga krajowa, a jest szuter. Tak czy inaczej to mi się podoba.
Fajnie jest.
Maciek ma grube koła, więc ciśnie. Wczoraj to była rzeźnia na trzydziestu kilometrach. Mieliśmy tysiąc, tysiąc w pionie. No i bez jedzenia do godziny szesnastej. Dzisiaj w ogóle jak coś podjadłem, jakieś banany, orzeszki, śniadanie zjadłem. Całkiem inaczej noga się kręci. Niby cały czas pod górę, a się jedzie całkiem, całkiem. Całkiem dobrze. No może często wspominam o tej pogodzie i o jedzeniu, no ale niestety bez jedzenia daleko się nie ujedzie. No to jest najgorszy wróg rowerzysty. No a co do pogody, no to jak się mówi, nie ma złej pogody, jest tylko źle dopasowane ubranie. No a ja to ubranie na tę wyprawę źle dopasowałem, bo spodziewałem się, że będzie ciepło, że będzie ładna pogoda, że nie będzie padać. Nawet nie wziąłem ze sobą spodni wodoodpornych. No a tu jak widać pogoda w kratkę. No jeszcze tak jak dzisiaj, taka mrzawka, to jak cię mogę, można jechać, ale, ale jak pada duży deszcz, no to niestety musimy robić przerwę. To prawda nie ten ukraiński, no ale jak widać ktoś zawiesił wstążeczkę. No, pokonaliśmy ten podjazd, nie było łatwo. Aktualnie sześćset trzydzieści w górę dzisiejszego dnia na osiemnastu kilometrach. Kto jeździ trochę na rowerze, ten wie, co to znaczy. Aktualna wysokość dziewięćset czterdzieści cztery metry, cztery stopnie. No ale profil trasy dzisiaj już będzie tylko prowadził w dół. osiemset metrów podjazdu, tysiąc trzysta w dół. Ogólnie jeszcze przed nami na dziewięćdziesięciu kilometrach.
Jak widać, jestem cały w kropki. Znowu po tym błotku. Człowiek jest uwalony. No masakra. Na szczęście zjeżdżamy w dół i robi się coraz cieplej z każdym metrem. Jedynie to mnie cieszy. Dotarłem do jeziora. Jest położone dosyć wysoko, bo na wysokości pięćset pięćdziesiąt metrów. Jest otoczone górami. W oddali widzę, że żerują ptaki. No a ja co? Muszę poczekać chwilę na Maćka, bo był solidny zjazd i skostniały mi palce. A nie chciałem się zatrzymywać, ponieważ nie wziąłem drugich rękawiczek. Także chciałem zjechać jak najszybciej. Także poczekam chwilę tu na niego. Póki co przestało padać na szczęście. I... No i co? No i zaraz podjazd, to może się rozgrzeje, bo jest naprawdę tragedia. Dzisiaj jest siedem stopni. I... jest niefajnie, jest niefajnie, chociaż jest ładnie.
pięćdziesiąty szósty kilometr. Czekam na Maćka. Musiałem trochę przycisnąć, bo zmarzłem, jak zjeżdżaliśmy z górki. W ogóle jesteśmy w Parku Narodowym. Świetnie to wygląda. Rzeka, która spływa pomiędzy skały. Super sprawa. A ja wyglądam dzisiaj tak. Cały przemoczony. I tak zimno, że założyłem na siebie wszystko to, co mam. Jeszcze zostały mi tylko dwie podkoszulki na zmianę. A tak to mam wszystko na sobie. Puchówkę, dwie przeciwdeszczówki, bluzę z wełny merino. A nadal jest mi zimno. Eee.
Nie ma lekko, ale jestem szczęśliwy, że tu jestem. Lubię takie przygody. Będzie to się potem dobrze wspominać.
Ale nie było tyle pchania co wczoraj. Nie było tak źle.
Jechaliśmy do Lidla na małe zakupy i przy okazji się trochę ogrzać. Yy, ogólnie pierwszy raz podczas tej wyprawy kupujemy wodę, bo jak do tej pory to cały czas mieliśmy po drodze jakieś kraniki, jakieś studzienki, strumyczki. No ale się skończyło. trzynaście kilometrów do końca tego etapu. Dzisiaj idziemy cały dzień w deszczu. Mam tak skostniałe palce, że ciężko nacisnąć guzik w telefonie. No ale są z tego jakieś plusy. Trzeba się hartować. Im trudniej na wyprawie rowerowej, im więcej przeszkód do pokonania, tym potem jest prościej w takim stacjonarnym życiu.
Nie ma tego złego. Jesteśmy na C P N-ie i będę suszył sobie rzeczy tutaj pod to dmuchawo, bo mam wszystko od dołu mokre. Do pasa w dół jestem cały mokry. Jak się kiedyś gacie za mało lata suszyło, jak się chodziło nad wodę, żeby matka nie wiedziała. A teraz tak się suszy skarpetki na wyprawach. Uuu. Jesteśmy na stacji benzynowej, udało się trochę podsuszyć. Zostawiliśmy też powerbanki do rana. Jutro o ósmej rano otwierają stację, także będziemy mieli je do odbioru naładowane. I w ogóle jestem brudny, zziębnięty. Jest mi zimno, ale jestem szczęśliwy, bo jakby ktoś pytał, po co to wszystko, po co to robię, to właśnie po to, żeby przeżyć przygodę. Bo ja lubię przeżywać przygody. <laughs> Nie zawsze jest fajnie i kolorowo, ale to jakoś kształtuje charakter i, i pozwala poczuć się człowiekowi naprawdę wolnym. Może to jest taki sposób trochę na okrętkę, każdy szuka przygód gdzie indziej, ale mi taka forma odpowiada. Lubię poznawać świat z pozycji mojego rowera i będę to robił dalej. Ale jutro już wyjdzie słońce, także będzie bajeczka. Tylko jeszcze dzisiaj trzeba przetrwać noc. Dobry, witam, kolejny poranek. Dzisiaj mieliśmy spać pod wiatą, które okazały się kamiennymi bunkrami, a spaliśmy w opuszczonym budynku. Ja sobie suszyłem rzeczy na rowerze, a Maciek spał tam. W sumie mogliśmy dzisiaj spać gdziekolwiek, bo nie padało, ale nigdy nic nie wiadomo. Taka pogoda była marna przez cały dzień, więc woleliśmy poszukać, poszukać jakiegoś zadaszenia. W sumie tyle nam się z tym zeszło, że mogliśmy dojechać gdzieś nad morze do Triestu. No ale nie ma tego złego, podłączyliśmy sobie powerbanki na noc.
No i tyle, no co, trzeba wstawać, zjeść śniadanie, jechać dalej. Jesteśmy ponownie na stacji benzynowej, na której wczoraj zostawiliśmy powerbanki do naładowania na noc. Yy, co mogę powiedzieć? Umyłem się na tej stacji, wyprałem rzeczy, które wczoraj mi zmokły. Muszę powiedzieć, że były dosyć brudne, woda była czarna. Właśnie się suszą, resztę będę suszył na rowerze. Nasmarowałem łańcuch, zjedliśmy śniadanie. No i jedziemy do Triestu. Będę chciał tam kupić denatura do swojej kuchenki wielopaliwowej. No a potem będziemy jechali wzdłuż morza do sześćdziesiątego kilometra. Dzisiaj będziemy mieli w miarę płasko. Potem dwudziestokilometrowy podjazd. Prawdopodobnie dzisiejszą noc spędzimy gdzieś nad morzem. Będziemy wjeżdżać do Włoch. Jesteśmy na granicy słoweńsko-włoskiej. Będziemy tylko przejeżdżać przez Triest. Kilkanaście kilometrów i z powrotem będziemy w Słowenii. Byłem tutaj już dwa lata temu z moim kolegą Marcinem i wtedy mówiłem, że fajnie by było tu wrócić, bo były fajne ścieżki rowerowe. I na odcinku dwudziestu siedmiu kilometrów od Triestu do Kopru będę jechał właśnie tą samą trasą, tylko że tym razem jeszcze będę jechał dalej. Także niezmiernie się z tego cieszę. Prawdopodobnie jeszcze dzisiaj będziemy w Chorwacji. To znaczy na pewno będziemy. Jak dobrze wszystko pójdzie i bez żadnych usterek. Tu właśnie poznaliśmy pana z Włoch, też kolarz. Prowadzi nas na fajną ścieżkę, którą będziemy mogli dojechać do Kopru. Będziemy teraz przejeżdżali przez Parenzanę, jedną z najpiękniejszych tras rowerowych w Europie. Liczy ona sto dwadzieścia trzy kilometry długości. Powstała ona na bazie dawnej kolejki wąskotorowej. Obfituje w piękne krajobrazy, w punkty widokowe. To będzie przemierzała przez malutkie chorwackie miasteczka. No zaczyna się właśnie tutaj, jeszcze we Włoszech, przeprowadzi kawałek przez Słowację, no i kończy się gdzieś tam w Chorwacji. I to zaczynamy. sto dwadzieścia trzy kilometry, trasa jest w miarę płaska, więc jak dobrze pójdzie, to nawet większość przejedziemy dzisiaj. Spotkaliśmy też na naszej drodze jedną Słowenkę, która podróżuje sama. Ogólnie to dzisiaj zaczęła i też podąża w naszym kierunku, tylko troszkę inną trasą. No i muszę powiedzieć, że Słowenki są bardzo ładne. Wszystkie dziewczyny, które mijaliśmy, były spoko, było na czym zawiesić oko. Całkiem inaczej niż w Danii. Dojechaliśmy do miejscowości Koper. Byłem w Obi. Myślałem, że dostanę denaturat albo jakiś bioetanol do swojej kuchen-, do swojej kuchenki. Ale niestety nie było.
Ale za to kupiłem butlę gazową, taką jak ma Maciek, i będę po prostu korzystał z jego palnika, ponieważ i nie chce mi się już szukać, jeździć po mieście tego denaturatu. I myślę, że jak wrócę, to sobie zmienię kuchenkę na taką wielopaliwową, w której będę mógł palić na przykład benzyną. Co dzisiaj jakiś taki strasznie leniwy dzień. Godzina prawie czternasta, my zrobiliśmy dopiero trzydzieści kilometrów. Cały dzień dzisiaj na coś czekam. Yy, cały dzień gdzieś łazimy, czegoś szukamy. Jesteśmy obecnie pod Lidlem w miejscowości Koper. Mam nadzieję, że dojedziemy dzisiaj do tej Chorwacji, bo wszystko się dzisiaj jakoś tak ciągnie, że masakra. Znajome miejsce. Ostatnim razem jak tu byłem, było bardzo gorąco i ponad trzydzieści stopni. Dzisiaj aura jest zdecydowanie lepsza do jazdy na rowerze. No co, usiądziemy, wypijemy sobie piwko i jedziemy do Chorwacji. Podążamy cały czas naszą sto dwudziestotrzykilometrową ścieżką. Tym razem trasa prowadzi wzdłuż morza w stronę Chorwacji i pod wiatr. Dosyć mocny. I pokonałem kolejny kraj na rowerze, jakim była Słowenia. Właśnie jestem na granicy, będę wjeżdżał do Chorwacji. Muszę powiedzieć, że Słowenia to bardzo piękny kraj, górzysty, z pięknym wybrzeżem. Cóż mogę rzec, byłem tu tylko trzy i pół dnia, ale wystarczyło, żeby przejechać ten górzysty kraj. Pogoda była w kratkę. Mam nadzieję, że Chorwacja będzie dla mnie troszkę łagodniejsza i przywita mnie słońcem. Jechaliśmy do Chorwacji, zaczynamy podjazdem. Tylko przekroczyliśmy granicę i znikły chmury. Jesteśmy aktualnie na punkcie widokowym. Z drugiej strony widać Słowenię. Tak to wygląda, piękny gravel. Mogłaby już zostać taka ścieżka dzisiejszego dnia. Jesteśmy w miejscowości Grožnjan, bardzo urocze miejsce. Zajechaliśmy sobie po piwko na noc. Muszę powiedzieć, że widok jest fenomenalny. Podjazd też był całkiem spoko, po szutrowej drodze.
A to dopiero początek Chorwacji. Póki co jestem miło zaskoczony. Krajobraz trochę się zmienił. Wygląda to troszkę inaczej niż na Słowenii. Muszę przyznać, że ta trasa naprawdę oddaje. Kolejny punkt widokowy na naszej trasie. Proszę bardzo, zachód słońca. Piękny widok na całą dolinę. A my dzisiaj będziemy gdzieś spali na zboczu tej skały. Za pięć kilometrów powinno być jeszcze jedno takie miejsce.